Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Call of Dragons, czas na kolejny sezon. I może takie najważniejsze rzeczy, coś pierwsze rzucą się wam w oczy, to dzisiaj powiedzmy sobie tak przejrzymy. Mianowicie nowy sezon, więc mamy nagrodę za poprzedni. I możemy sobie tutaj jeden limitowany przedmiot zakupić. Ja myślę, że tutaj to będą fragmenty legendarnych bohaterów. Tak, i to tyle. Ten sklep się wyczerpał. Niestety nie mogę już nic z nim zrobić, jak sami widzicie. Dobra, no to teraz mamy jeszcze ten sklep drugi, ten zwykły. Ja tutaj sobie zawsze kupuję legendarny emblem wzniesienia, to można sobie artefakty podkręcić. Także to jest spoko, ale teraz co z tej reszty wziąć sobie? Jeśli many wam nie styka, to możecie sobie manę sięgnąć, ale jeśli chodzi tutaj o te punkty dowodzenia, czy one są aż takie ważne? Nie wydaje mi się. A jeśli chodzi o prestiż, to już w ogóle. A dlaczego? Dlatego, że teraz jak sobie zobaczycie, jak będziecie chcieli atakować jakieś jednostki, czy to właśnie bestie, czy to zwykłych mrocznych, to zobaczcie, że oni mają w sobie prestiż. Teraz już nie trzeba po akolitach tego szukać, czy ze smoczego szlaku, tylko po prostu jakkolwiek byście tutaj nie atakowali na tej opence, to będzie ten prestiż sam do was spadał, więc w ogóle to jest rzecz, którą już raczej nie powinniście się przejmować. Dodatkowo nie mamy czegoś takiego, że zaczynamy od jakiegoś pierwszego, drugiego poziomu tych jednostek, tylko od razu tutaj są jakieś 24, 31, 34. Także są chyba troszkę trudniejsze, mi się wydaje. Raczej dużo trudniejsze. A do tego no, mogą całkiem sporo tych nagród zawierać, więc tutaj troszkę tych surowców powinno być możliwe do zdobycia. Zresztą możemy sobie zobaczyć, jak tutaj dostaliśmy na przykład za pokonanie 62 razy 500 many. Tutaj mamy dalej 68 razy 1000 desek. Tutaj 70 razy 500 many. Oczywiście pył cały czas nam leci. 62 razy 1000, czyli tak bym powiedział całkiem spore ilości. Szczególnie, że wiecie, 5 jednostek na raz atakuje, to dostaniecie tego drewna razy 5, to tak za jeden atak 300 tysięcy drewna, za jeden atak na po prostu jakiś patrol, nie? Także całkiem sporo, bym powiedział. No dobra, no to by było tyle, jeśli o to chodzi. No nie do końca, bo jeszcze mamy coś takiego, że teraz już nie ma takich zwykłych bestii, tylko od razu są te, które możemy jednocześnie schwytać. No dobra, no to taka zmiana raczej rozsądna, bo bez sensu były te, których się nie dało chwytać.
Ale mamy coś takiego jeszcze i to mi się bardzo podoba. Możemy sobie zaznaczyć, jakie skrzynki po prostu szukamy. Interesują nas elitarne, to pokaże nam najbliższą elitarną. Jeśli chcemy zaawansowaną, to pokaże nam najbliższą zaawansowaną. I to jest spoko, że nie musimy teraz klikać za każdym razem, tak jak wcześniej to robiliśmy. Pokaż tą, pokaż tą, o nie, to nie jest niebieska, o to też nie jest niebieska, o to też nie jest niebieska, wiecie o co chodzi. Tak trzeba było klikać, aż się do tej niebieskiej dotarło. Także to jest bardzo, mi się wydaje, zmiana na plus. Jeśli chodzi już o ten prestiż, bo przejdźmy do niego, to teraz w prestiżu początek jest taki sam. Tutaj ta sekcja jest identyczna jak była, ale tutaj się zaczyna zmiana i pokazuje nam się, że możemy tworzyć wieżyczki. O, to fajne, trzeba będzie popróbować. Będziemy mogli budować wieżyczki i zadają one na przykład duże obrażenie wybranym legionom, zadają one obrażenia wybranym legionom i zmniejszają ich prędkość marszu, albo tutaj jeszcze zadają obrażenia wybranym legionom i wywołują zniedomożnienie. Jak sami widzicie, pozwala legionom budować wieżyczki z trucizną. No dobra, jak tutaj sobie, bo to trzeba wybrać, musisz uchwalić jedną z trzech poniższych polityk, to potem tutaj możemy jeszcze sobie je upgrade'ować. Atak wieżyczek zwiększać, maksymalny poziom wieżyczek. Tutaj, co my tutaj mamy? Zasługi za zniszczenie wieżyczki. O proszę. I zwiększa sumę zasobów zdobytych za zniszczenie wieżyczek. Czyli widzicie, za zniszczenie wieżyczek też będziemy coś dostawać. Tutaj barykady standardowo, a tutaj kolejna zmiana. Mamy teraz zmniejsza koszt przywracania zdrowia złotem w budynku chata szamanów. Tak, i to dość sporo, 25% można sobie zmniejszyć. Generalnie leczenie za zasoby nie jest zbytnio popularne. Wszyscy stawiają na te darmowe leczenie i można sobie to zwiększać i tak dalej, badać. Jest tego dość sporo możliwości tego rozwoju na te darmowe leczenie. A przy tym właśnie te płatne, no niezbyt się opłaca. I tutaj twórcy chcą coś postawić bardziej właśnie na to płatne leczenie. No tutaj raczej dalej się nic nie zmienia. Okej. A tutaj jeszcze z okazji, że jest Black Friday, to można sobie zrobić to co kiedyś, że po prostu jak coś kupujecie, to promocja wskakuje na te inne i możecie sobie kupując jedno obniżyć koszt czegoś tam innego o całkiem sporą sumę. Tutaj oczywiście się nic nie zmieniło, dalej mamy te same skrzynki. Jeśli chodzi dalej o event czasowy, to tutaj mamy kompendium artefaktów zdobywca. No akurat dostałem to, mogłem dostać lepsze, ale dostałem to. I teraz jakie to są prawdopodobieństwa?
Mniej więcej 6 razy wyższe niż w przypadku standardowych. Tak jak tutaj już skrzyneczki klikamy. Tutaj mamy artefakty i mamy tutaj 1,5%, czyli mniej więcej 6 razy, albo nawet dokładnie 6 razy więcej tam jest. Procent na oczywiście legendę, ale okej. Ale kluczyk tu jest za 600. No nie, no nie jest za 600, bo wszyscy dobrze wiemy, że jak sobie pójdziemy do VIP-a i tutaj znajdziemy, to kluczyki są po 300. Więc tak naprawdę mamy 6 razy lepsze procenty, a 5 razy wyższą cenę. Więc generalnie no opłaca się. Jeśli ktoś poluje na artefakty, to to się bardzo opłaca. No dobra, ale czy my polujemy na artefakty, czy my bardziej będziemy polować na nowych bohaterów? A tutaj są oczywiście z Black Friday do 26. A, to nieważne. To nieważne, bo jak będę wrzucał filmik, to tego już nie będzie. Mamy jeszcze bohaterów, ale to musimy sobie jeszcze tutaj wejść. Tak, jest jeszcze oczywiście losowanie artefaktów. Możecie te zwykłe, albo możecie te specjalne. To trwa oczywiście czasowo. I tutaj już nie musicie żadnego specjalnego kluczyka, tylko macie od razu z automatu po 300. Ale tutaj mamy tylko 1,5%, więc i tak opłaca się bardziej na razie kupić sobie to, jeśli chcecie za kryształki. No dobra, wracając tutaj, mamy koło fortuny i tutaj mamy nowych bohaterów. To jest kolejna rzecz. Zobaczcie, dwóch nowych bohaterów legendarnych nam wskoczyło, więc moglibyśmy sobie na przykład kupić, tak, moglibyśmy sobie kupić, zakręcić, zalosować. Bileciki ile kosztują? Po 300. 10 takich bilecików po 300 można kupić. I w sumie ja bym chciał nowych bohaterów. Także szanse możemy sobie zobaczyć. Mamy po 1% szansy na to, że wypadnie nam jeden z tych bohaterów. Tylko tego jednego mam. Forondila. Pozostałych trzech nie mam, to jest z poprzedniego sezonu, a to jest z obecnego. Te dwie pierwsze postacie. Mamy tutaj jeszcze szansę 15% na pojawienie się tokenu. I to w sumie tyle, co nas interesuje. Czyli 4% na coś bardzo fajnego, 15% na coś fajnego, a reszta to jest taka, no, że użyjemy, ale no nie wydalibyśmy na to pieniędzy. Tutaj już nic. Tutaj od razu pojawiły się takie wyzwania jak dołączenie do jakiegoś przymierza, które ma ilość członków, to dostaniemy z automatu tutaj 1000 kryształków, także spoko, bym powiedział. Z opcji odrodzenia mogą korzystać wyłącznie uprawnieni gracze w przeciągu pierwszych 7 dni nowego sezonu. Po upływie tego okresu odrodzenie zostanie zastąpione przez funkcję strefa rozejmu. Słyszałem o tej strefie rozejmu, że to ma być taki obszar, w którym po prostu nie będzie się można bić. Będzie można sobie cofnąć do takiego obszaru i sobie tam po prostu farmić.
Okej. Wymagania odrodzenia. Nie należy do przymierza, nie ma żadnych legionów ani zwiadowców rozmieszczonych poza miastem. Twoja budowla, sala dziczy jest co najmniej na poziomie 12. Nie ma zbudowanych ani obecnie budowanych barykad. Przez 3 dni po aktywowaniu odrodzenia nie można go aktywować ponownie. Twoje miasto zostanie przeniesione w losową lokalizację wybraną przez ciebie regionu. Twój powiązany region zostanie zmieniony na wybrany region. 80% twoich legionów zostanie poważnie rannych i znajdzie się w szpitalu. 80%, całkiem sporo. Wszystkie polityki i suma pozostałego prestiżu zostaną zresetowane. Po zresetowaniu otrzymają połowę całego zgromadzonego prestiżu. No, powiem wam, że to jest po prostu ta relokacja taka jakby, nie? Także to na razie taka relokacja jest, a potem zostanie zastąpione przez strefę rozejmu. I ta strefa rozejmu mnie interesuje. Na razie to jest po prostu zwykła relokacja, tak jak wcześniej. Tutaj mamy oczywiście bonusy początkowe z sezonu, typu zawieszenie broni, czy brak czasu odnowienia przenoszenia, szybkość odzyskiwania przymierza, odzyskiwania darowizny przymierza, czyli możemy wpłacać szybciej na tę technologię i prędkość znoszenia plus 200%, no czyli standardowo, nie? I oczywiście mamy próby, jak w zeszłym sezonie krasnoludy z nami pozostają, więc możemy szukać tych kapliczek. Oczywiście obszar mamy odkryty. Tutaj będzie najsilniejszy lord, wydarzenie już niedługo. Obszar mamy odkryty. To nie jest tak, że to jest nowa mapa, zostajemy na starej, więc zwiadowcy dalej nie mają co robić. I zobaczcie, wszystkie te wioski na zielono się świecą, więc tutaj no, w tym zakresie raczej nic nie podziałamy. Jak sami widzicie, tylko mogę sobie zobaczyć, tylko mogę sobie teraz pooglądać te lokalizacje, historię, ale właśnie, ale to powoduje, że mogę sobie tutaj odebrać znowu klejnoty, czyli całkiem sporo ich będzie znowu. Dobra, tutaj już wszystko w tym obszarze. Zobaczmy sobie. Nie, jeszcze coś. A tutaj jest jeszcze lokacja. Zobaczcie. Odebrałem sobie 15 kryształków i teraz jeszcze za ponowne wykonanie tego mogę sobie odebrać 300 tysięcy złota, 300 tysięcy desek i 50 kryształków. No jeszcze 2 godziny przyspieszenia. I w ten sposób mamy tutaj kolejną rzecz, która daje nam bardzo dużo takich darmowych, można powiedzieć, kryształków, więc warto sobie tutaj poklikać. Prędzej czy później, jak będziecie się troszkę nudzić, jak już sobie porobicie wszystko w mieście, to możecie sobie tutaj poklikać i mieć znowu darmowe kryształki. No taka kolejna ciekawostka, bo to się odnowiło. To można było wszystko zrobić w poprzednim sezonie i to się odnowiło przez te lokacje, więc znowu tak darmowych dość sporo tych klejnotów mamy. No dobra, no to na co się decydujemy dzisiaj jeszcze?
A, jeszcze musimy szlak omówić, no tak. Smoczy szlak, zobaczcie to. W nowym sezonie nie ma takiego resetu jak wcześniej, tylko patrzcie, ile leveli się dołożyło. To jest 130, 140, 150, 160. 160 leveli mamy. No całkiem sporo, nie? Ja utknąłem w poprzednim sezonie gdzieś tam na 70 i się już dalej nie chciało. Bo myślę, już będzie reset zaraz i tak dalej. O, 71 skończyłem. I nie było resetu. Wszystko, co mieliście wcześniej, wszystko, co sobie napompowaliście, wszystkie te gwiazdki, one z wami zostają na kolejny sezon. Tu są po prostu cięższe te lokacje. No, słuchajcie, na tym to polega. I mamy dalej zbieranie tego pasywne, więc jak ktoś sobie nastukał w poprzednim sezonie, to to wszystko fajnie zostaje. Tylko że nie ma czegoś takiego jak tutaj instant zbieranie. To już spoko, bo to mnie trochę denerwowało. Dodatkowo mamy zamiast 240 480 gwiazdek i pozostaje nam tutaj ten sklep. Więc jeśli ktoś sobie nastukał w poprzednim sezonie, to może dalej kontynuować zbieranie na przykład Indies, bądź jeśli już ją macie, to jakichś epickich bohaterów, bo przecież możecie tutaj przelosować i sobie klikać. Albo surowce, no surowce też tutaj fajnie sobie za darmo zebrać, nie? Więc można sobie teraz taką fajną farmę tutaj zrobić tych punkciorów i dzięki temu zgarniać i bohaterów tych, których jeszcze nie macie, epickich, i możecie sobie zgarniać surowce, bo mogą się wam tutaj przydać, no, chociażby do rozbudowy bazy na 25 poziom, no powiedzmy. Dobra, no to tak z grubsza by było tyle, co tutaj się dzieje w tym sezonie. Oczywiście przymierza też pozostałe i przymierza całe się przeniosły, więc to jest super sprawa, że nie trzeba znowu się układać ze wszystkim, nie trzeba szukać nowych ludzi, tylko wszystko się przeniosło. Wszystko, tak jak te serwery były połączone, tak się przenieśliśmy razem z naszym przymierzem, więc tylko się teraz przenieść na ten obszar przymierza, jak się skończy tutaj moja wolność, bo mogę sobie na razie farmić tutaj bez przeszkód, nikt mnie nie atakuje. Mam surowce, jak się przeniosę, to tam wiecie, jak jesteście przy przymierzu, to troszkę gorzej. O, tutaj już macie na przykład ten pomnik, tak, runiczny pomnik przodka, szybkość odzyskiwania wytrzymałości bohaterów, no, takie średnio ciekawe. Dobra, no to w takim razie jeszcze na koniec bym proponował, żebyśmy sobie coś zalosowali. Ale myślę, że te losowanie artefaktów to mnie tak nie kręci jak losowanie nowych bohaterów, których możemy więcej wylosować, więc no cóż, spróbujmy. Spróbujmy koło fortuny i możemy sobie wykupić wszystkie te tikety. Dobra, 10 tiketów. No myślę, że za 600 to już się nie opłaca. Więc może spróbujmy sobie jeszcze zalosować kompendium, ale to zaraz. Bo zobaczmy, czy mam coś takiego. Tutaj nie mam, kurczę. Dobra.
Potrzebowałbym kryształków, to z mapy możemy sobie wyciągnąć. Dobra, ale to zaraz. Pierw sobie zalosujemy tych bohaterów. Więc cóż, możemy zakręcić 3 na raz. Jasne, zobaczymy, jak to działa. Aha. Ty, jak śmiesznie. Ale animacja jest spoko, nie powiem. Kurde. <laughs> Oczywiście. Oczywiście. 15 godzin to jest chyba najgorsza rzecz, którą można tutaj dostać. 15 godzin do jednostek. Do wszystkiego spoko, ale do jednostek. No i 500 tysięcy za 300 kryształków. Dobra, dawaj dalej. Znowu. O matko, znowu najgorszą nagrodę wylosowałem. No dobra. Chyba szczęście dzisiaj nam nie sprzyja, nie? 10 razy po 1% szans, żeby trafić bohatera. Raczej mało. O kurde. No i trzeci raz. Ja pierniczę. Rozumiecie to? Że trzeci raz wylosowałem to samo? Nie mogę. 15 godzin przyspieszenia. No spoko, spoko. Został nam jeden los. Uwaga, uwaga. Czy będzie nowy bohater? Nawet fragmentu nie dostałem. O, medal. O kurde. No to powiem wam, ja nie miałem dzisiaj farta i nie, <laughs> nie będę kupował tego po 600. Dobra, to teraz chcę dobrnąć sobie jeszcze tutaj do tego 1500, żebyśmy sobie raz zalosowali. No bo czemu nie? 1500, no to słuchajcie, teraz tak jak wam pokazałem, prosta sprawa. Idziecie sobie na jakąś lokację, pyk, zbieramy, pyk, zbieramy. Pieniążki same się robią, można powiedzieć. No nie jest tego dużo, no, bo zbierzecie z kilku lokacji i po frytach, no ale zamiast wpłacać pieniążki do gierki, to można sobie tego poklikać kilka razy, nie? Dobra. Tutaj jest 50 dla nas. Tutaj nie ma. Jeszcze tutaj musimy odebrać. Cyk, 50 dla nas. Dość sprawnie to idzie, żeby oczyścić całą mapę, bo to jest dosłownie... Tam było ile? 39 kliknięć? Jakoś tak. Tyle pokazywali mniej więcej, że trzeba 39 razy kliknąć na tej mapie, żeby odebrać wszystko. Dobra, dużo nam jeszcze tam zostało? 1400, dobra, to jeszcze jedną lokację oczyścimy. A zresztą będziecie widzieli, jak to szybko fajnie idzie. O, dobra, już. Szybko 300 prawie zarobiliśmy, możemy sobie otworzyć. Dobra, tak, chcę to otworzyć i oczywiście wleciał nam fioletowy, taki jak już mam i którego tylko przetwarzam, więc super. Nie. Dobra, mi oczywiście dzisiaj nic nie wypadło, jak zawsze. A, jeszcze jedna rzecz, no przecież bohaterowie zostali zresetowani do 30 poziomów. Nie do zera, tylko do 30, więc tutaj troszkę chwała im za to, że nie zresetowali nam do reszty. I podobno będzie się dało powyżej 50 levela dalej bić z mobów, także spoko, do 60 będzie można normalnie wbić. Talenty, no w tym sezonie trzeba sobie rozdać samemu. Była ta opcja, żeby można było automatycznie rozdać te talenty i co? No i nie ma.
No i nie ma czegoś takiego, bo nie działało to dobrze. Bo nie dopychało nam pierw do końca do tych ważnych umiejętności, tylko robiło tak, co było bliżej środka, to robiło i na samym końcu dopiero dostawaliśmy te fajne rzeczy, więc bardzo źle to działało. Zasugerowałem im trochę zmiany tego. Na razie to w ogóle usunęli to automatyczne dodawanie, więc trochę słabo, że nie ma takiej opcji. No ale zobaczymy, jak to będzie się toczyło. Także 30 poziom mamy i nie jest całkiem źle, że mamy 0 z powrotem. I co najważniejsze, nie zresetowały się levele artefaktów. Zobaczcie, wszystkie levele są dalej tak jak były. Czyli jak ktoś miał maksa, to dalej ma maksa i to jest spoko. Troszkę ewentualnie z tym jest nie tak, że jak nie zresetowało nam do końca, no to nie możemy sobie włożyć typowo do tej pierwszej umiejętności, tylko do tych dwóch pierwszych. Albo nie, nawet do trzech pierwszych, tak. Czekajcie, zaraz się dowiem, może nawet do czterech, o panie. Bo tutaj było tak, 30, a nie, na 30 poziomie się odblokowuje wszystkie, ojej, to do czterech umiejętności. Tak, to już nie będziecie mogli sobie tak skorzystać, że zresetuje się na początku sezonu i macie fragmenty do postaci i że możecie sobie włożyć po prostu tutaj na ten pierwszy slot czy na drugi, tylko już macie, jak wbiliście w poprzednim sezonie level, ten 30, to i tak macie 4 umiejętności, więc tutaj już się w ten sposób nie pobawimy, nie podswaniakujemy. Dobra, to chyba by było z takich rzeczy na tyle. Jeszcze możemy do petów zajrzeć, jak pety się mają. Petom w ogóle levele nie zostały zresetowane, więc tutaj też pozostajemy z tym, co mieliśmy. Więc myślę, że ten reset był taki w miarę łagodny i przyjazny, że nie poczuliśmy takiego tąpnięcia. Oczywiście polityka została do zera, jak to zawsze, ale polityka też została zmieniona, więc tutaj nie można narzekać. No i też nie mielibyśmy co robić, bo kiedyś to wszystko się skończy, kiedyś te badania i tak dalej, no a polityka zawsze jest nowa, nie? Dobra. Także myślę, że to tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i napiszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o nowym sezonie. No i co? Do następnego.